Nagle.
Wiosna, jesień,
Styczeń, luty.
Stoi teatr, lodem skuty.
Sypnął śnieżek, przyszła zima.
Sorry, nadal mamy reżima.
Ja jedynie chciałbym, żeby ludzie patrząc na moje obrazy czuli się poruszeni. Chciałbym, by mówili: hej, on patrzy głębiej, on patrzy czulej. Malowanie to wszystko, co mam, a mimo to jedyne, co słyszę wokół, to głosy mówiące mi, że do niczego się nie nadaje, żebym przestał tworzyć.
Są same steki, bzdury i kłamstwa!
Tego już za wiele, będzie kara do garów!
I nie wychodzi dzisiaj.
I nie wychodzi dzisiaj.
Ale mamo!
Cicho, zaczyna się.
Drodzy Państwo, dziś wielki dzień. Rocznica odzyskania niepodległości? Tak. Jednak przede wszystkim urodziny naszego wspaniałego imperatora. Przypadek? Nie sądzę. <laughs> Dostałam informację, że już niebawem przemówi do nas imperator. W dniu swojego święta imperator ogłosi orędzie. Co to będzie? Będzie orędzie! <laughs> Ale to za chwilę. Tymczasem wiadomości z kraju, bo cóż nas obchodzą te ze świata. Wszystko w naszej bajce funkcjonuje wspaniale.
Nie! Północy nie spałem! Najpierw ta pani z tym panem chrapali, jakby byli zarzynani. No nie przesadzam. Bałem się o ich zdrowie. I obudzili się, i klną, i klną, że im niewygodnie.
Popraw spodnie.
Nie, mamo, proszę! Nie uruchamiaj tej machiny. I on mówi, nie idę na wyrch, nie pójdę na wyrch. To po śląsku na górę, co nie?
Chyba tak.
No ale już wróciłam. No jutro też jestem umówiona.
Tak. Słyszałam to. No jak to? Że ja jestem egoistką, tak? Skoro to taki wyjątkowy czas, to chyba każdy powinien z niego korzystać i...
Mogę mówić dalej? Nie, nic się nie stało, po prostu zauważyłam, że dość mocno się zamyśliłeś i nie chciałam ci przeszkadzać. Więc, tak jak mówiłam, mogłabym mieć mężczyzn. Kobieta, jeżeli nie jest jakoś szczególnie upośledzona przez los, a już jeżeli jest jako tako ładna, bez większego problemu może mieć każdego mężczyznę. No, ja dzięki Bogu nie jestem upośledzona przez los. Mam jakąś tam swoją urodę, która... Nie wiem, czy ci się podoba. No, no ale nie chcę, bo, bo wiesz, bardziej niż tej gry to mnogości, ilości, wielości się brzydzę, tak? Tak fizycznie i nie tylko fizycznie.
Zbyszko, upamiętaj się!
Niech raz taka szpetota unurza się we własnym błocie.
Jak się mnie kto spyta, jak synowa z domu?
To powie mama, że nie z domu, ale z chałupy. To będzie najgorsza kara. Hanka, padnij do nogi, proszę o błogosławieństwo.
Proszę wielmożnej pani.
A niech was wszyscy diabli.
Ja nie wytrzymię.
Siadaj, Hanka, siadaj, będę błogosławiony. Teraz tu jest twoje miejsce. Siedź, nie ruszaj się.
Dziękuję wam wszystkim, którzy świadkami jesteście tej chwili, w której oddałem całą swą istotę mojej słodkiej, dobrej i kochanej żonie. Ucztujcie z mym ojcem, wychylcie me zdrowie, gdyż ja muszę ruszać, więc bądźcie zdrowi.
Chcę, abyś ruszył po uczcie.
To niemożliwe.
Bardzo o to proszę.
To niemożliwe.
Bardzo proszę o to.
To mnie raduje.
A więc pozostaniesz?
Nie. Nieokrzesani! Tempo głowie słudzy!
Żadnej usługi. Powinności, pracy. Gdzież jest ten łotr wysłany przodem?
Tu, panie, jestem głupi, tak jak byłem. Przynieście wieczerze!
How many days you've spent wishing things were different. I promise you don't feel this way forever. Keep going.
Tomek? Tak? Yy, yy.
Proszę pana, gdzie ten chłopak?
Jadwiga. Autorka czterdziestu czterech niewydanych powieści. Wszystkie pieniądze szły na atrament. Ale mimo to kochałem cię, Jadwigo. A to li odeszłaś za światy.
Gdy wieczora pewnego stwierdzisz, drogi kolego, że cyniczna była miłość Jadwisi, wiedz, mój złoty chłopaku, że tam w kuchni na haku emaliowany durszlak wisi.
Państwowa Wyższa Szkoła Filmowa, Telewizyjna i Teatralna.
Droga publiczności! Oto nadchodzi komisja klimatyzacyjna! Bijmy brawo, bijmy brawo, oto nadchodzi tak długo wyczekiwana komisja!
Zatem wierzymy głęboko, że szacowna komisja raczy podjąć działania w ramach naprawy naszej instalacji kaloryferowej.
Tylko zdjęcia i milczące twarze. Jak naprawdę wyglądał protest matek w Warszawie?
Matki zmarłych maturzystów oburzone wyrokiem prokuratury.
Na stacji metra tłumy. Rodzice ofiar protestują.
Cichy protest na stacji metra w Warszawie.
Podejrzani w sprawie wypadku autobusu zwolnieni z zarzutów.
Prokuratura umorzyła sprawę kierowców. Co na to rodziny zmarłych? Wypadek w Białymstoku. Rodziny ofiar protestują przeciwko wyrokowi prokuratury.
Niczym nieuzasadniona chęć zemsty, mówią zapytani świadkowie protestu.
Rodziny zmarłych w wypadku autokarowym
Nowe informacje w sprawie wypadku w Jeżewie!
No nie rozmawia ze mną, nie wychodzi, po prostu wyje. Chcesz sobie posłuchać? O proszę, i tak jest cały czas. No co mogło się stać? No ten Mareczek ją rzucił. No. Wyfrunął z gniazda, puścił ją w trąbę, zwał jak zwał, zwłaszcza, szczególnie, że ją opuścił. No. No dobra. Kończę, trzeba będzie coś z nią zrobić. No, zaraz mi serial przypadnie. Okej, dobra, na razie, pa pa. Małgosiu, możemy porozmawiać?
Nie!
Przynajmniej wiadomo, że żyjesz.
Wam również uczę i wychowuję i chciałbym serdecznie pozdrowić osobę, nie wiem, czy tutaj jest, ale jeżeli jest, to chciałbym pozdrowić osobę, która wypięła dymiarkę po to, żeby podłączyć telefon do ładowania. Pozdrawiam.